Witam ponownie. Dzisiaj porozmawiamy o szczęściu, bo każdy człowiek gdzieś tam w sobie ma to pragnienie szczęścia, a wielu z nas ma pamięć tą spoza ziemi, spoza obecnego życia i pamięta, że był gdzieś kiedyś, tego nie wie gdzie, nie wie kiedy, nie wie jak, ale że był bardzo, bardzo szczęśliwy. I gdzieś tam w ciele, w tej pamięci naszej komórkowej jest po pierwsze ta pamięć tej szczęśliwości nieziemskiej, a po drugie to ogromne pragnienie tego szczęścia. Podświadomie też wiemy, że to szczęście da nam miłość. I dlatego w każdym człowieku jest to ogromne pragnienie miłości i to poszukiwanie jej. Szukamy jej przez całe życie, a nawet przez wiele, wiele żyć. I chyba mało kto znajduje, bo ta ziemia jakby nie jest stworzona do tego. Ona jest stworzona do naszego wzrostu, do naszego duchowego skoku. I to się dzieje poprzez różne tru- trudne, bardzo trudne przeżycia, doświadczenia. I to następuje, ale jest też gdzieś takie poczucie zawodu i niespełnienia. Szukamy więc tej miłości na różne sposoby i szukamy jej na zewnątrz. Ten świat daje nam różne iluzje, różne programy, które mają nas zwodzić, mamić. I to jest jakby w porządku, bo to jest w założeniu tego życia i tego istnienia tutaj, na tej planecie.
Wiemy, że będąc tutaj na ziemi doświadczymy właśnie tego, właśnie tej iluzji i tych problemów z wyjściem z niej. I taką największą iluzją to jest, że ta miłość jest gdzieś poza nami. Duchowa droga daje nam przekonanie i taką pewność siebie, która nas z tej iluzji jakby wytraca, że ta miłość jest w nas. Wracamy do tej, do tego przekonania i to jest prawda. Nie znajdziemy jej poza nami, a to szukanie powoduje, że po pierwsze mamy ogromne rozczarowania. No bo jak sama nazwa mówi, iluzja no jest tylko czymś ulotnym, nieprawdziwym. Jest złudzeniem. A więc choćbyśmy nie wiem jak jej szukali, to nie znajdziemy. I najbardziej taką złudną nadzieją jest, to już mówiłem, że tą miłość znajdziemy w kimś. Nie możemy jej znaleźć. Nie możemy jej znaleźć z prostej przyczyny, że jeżeli nie pokochamy siebie, jeżeli nie nauczymy się kochać, jeżeli nie zobaczymy, że to ja, każdy z nas jest miłością, to to nasze poszukiwanie na zewnątrz będzie puste. Ono ma szansę dopiero wtedy, gdy ta droga duchowa doprowadzi nas do tego, że jesteśmy w pełni. Wtedy przestajemy poszukiwać. Odnaleźliśmy tą miłość w sobie, bo ona tam jest, w każdym człowieku. I wtedy y- przestajemy poszukiwać i wtedy ona dopiero może przyjść, bo wtedy przyciągniemy w naturalny sposób przez nasze wibracje kogoś takiego jak my, spełnionego, który nie szuka miłości, a jest miłością.
I wtedy nie chcemy jej brać od kogoś. Chcemy się dzielić tą miłością, która jest w nas. Dajemy ją, obdarzamy i dopiero wtedy jesteśmy w domu, czyli w sobie. A te poszukiwania prowadzą do różnych, różnych bardzo upadków, bóli, rozczarowań, bo jako niespełnieni, jako rozczarowani życiem i poszukiwaniem próbujemy różnych półśrodków, różnych rzeczy, które łagodzą nasz wewnętrzny ból i tą wewnętrzną rozterkę, i sięgamy po przeróżne środki, które mają nam ten ból złagodzić. I wtedy bardzo łatwo popadamy w uzależnienie od tych środków. Bo o ile na początku każdy taki sposób przynosi rzeczywiście jakieś tam złagodzenie tych naszych objawów, jakieś, jakąś ulgę, obojętne czy to jest palenie, picie, czy to są, czy to jest zioło na przykład, czy to jest y, granie w różne gry, internet, to o ile na początku przynosi to jakieś ukojenie, to potem bardzo łatwo przerodzić się to może w nałóg, w uzależnienie. I wtedy znowu wpadamy w kolejną pułapkę. Wszelkie uzależnienia <clears throat> wywodzą się z naszego właśnie niespełnienia, z naszego poczucia braku. One mają dać nam coś, czego nie możemy sami sobie dać. Przede wszystkim mają złagodzić ból, ale po krótszym lub dłuższym czasie stajemy się ich niewolnikami. To poczucie braku obojętne kobiety, miłości, szczęścia, spełnienia prowadzi nas do właśnie uzależnień, które są okropne. Zaburzają nasze życie, nas, a często też zabijają. A więc nie tędy droga. Nie tędy droga. Wyjście z nałogów jest też trudne, skomplikowane i długie. Wymaga długiej pracy nad sobą. Łatwo tam wpaść, natomiast trudniej wyjść. A wyjście polega znowu na pracy nad sobą i odzyskaniu siebie. Odzyskaniu siebie prawdziwego. Ale nie jest to tragedia i często właśnie takie wyjście z nałogu, taka praca gdzieś w grupie wsparcia jest początkiem właśnie duchowego odrodzenia, duchowej odnowy. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, tak jak już mówiłem, jest po coś. Nic się nie dzieje przypadkiem. Wszystko ma nam pokazać nasz brak. Ma nam pokazać to, w czym jesteśmy niespełnieni, co nam przeszkadza w dalszym rozwoju, co nam sprawia ból. Trzeba, <clears throat> trzeba tylko rozwinąć jakby temat i dostrzec, co tak naprawdę głęboko we mnie jest przyczyną tego bólu, tego nałogu. Bardzo wiele jest tych złudzeń, które daje nam ten świat, ale właśnie rozpoznanie ich przynosi wyzwolenie, przynosi to zbawienie, <laughs> które ma nam dać Jezus, religia, ktoś, a tego tam nie ma. Zbawieniem jest tylko i wyłącznie poznanie samego siebie. Jak jestem skonstruowany?
Jak co na mnie działa, skąd się biorą moje emocje, uczucia, moje poczucie braku czy, czy spełnienia. I wtedy już świadomie mogę wybierać drogę, która jest dla mnie, która mi pomaga, która mnie wspiera w życiu i w osiąganiu tego, czego chcę. Wtedy już zaczynam inne życie. Życie w prawdzie, bo już tą prawdę o sobie znam, w miłości, bo ją odnalazłem. Odnalazłem ją w sobie, nie w kimś. Nie da mi tej miłości żadna kobieta, ani żaden mężczyzna, jeżeli nie ma jej we mnie, jeżeli nie odnajdę jej we mnie. I nie ma tego szczęścia nigdzie poza mną. Obojętne, czy to jest w pracy, czy w rodzinie. Jeżeli nie znajdę tego szczęścia w sobie, jeżeli nie potrafię być szczęśliwy sam ze sobą, nie potrafię dać sobie sam szczęścia i spełnienia, to na pewno nie znajdę go ani w rodzinie, ani w pracy, ani w drugim człowieku, w partnerze. Bo skoro ja sam sobie nie mogę dać tego, to dlaczego miałby mi to dać ktoś? Nawet jeżeli mi to da, to wtedy będzie to tylko połowiczne. To będzie to znowu jakiś substytut, zastępstwo tego, czego nie potrafię sam sobie dać. A więc to nowe życie zaczynam od kilku podstawowych spraw. Od prawdy, którą muszę odkryć w sobie sam. Jest to nowa świadomość, wewnętrzny spokój, wewnętrzny pokój, ale przede wszystkim ta miłość wewnętrzna, która jest we mnie i w każdym człowieku. Zaczyna się to wtedy Inne, nowe, świadome życie. Przestaję szukać, bo znalazłem. I wtedy nie szukam miłości w drugim człowieku, w rodzinie, w jakichś nałogach. Nie szukam spełnienia tam, bo jestem spełniony w środku, w sobie. I to właśnie się dzieje, gdy, oczywiście po jakimś czasie, gdy wstąpię na tą duchową ścieżkę. To życie na tej nowej ziemi będzie zupełnie inne, łatwiejsze, na pewno dużo, dużo łatwiejsze, ponieważ nie będzie tych ciężkich energii, nie będzie tego poczucia braku, nie będziemy szukać, ponieważ każdy, kto tam się znajdzie, będzie już spełniony, już odnajdzie te podstawowe swoje prawdy w sobie i nie będzie ich szukał na zewnątrz. To życie na tej nowej ziemi będzie lżejsze, łatwiejsze, bardziej radosne. I pamiętajmy o tym, by tą wizję nowej ziemi utrzymywać. I pamiętajmy też o codziennej pracy nad sobą, na codziennym wglądzie w siebie, na byciu obserwatorem, na utrzymywaniu i dbaniu o tym, by mieć wewnętrzny spokój, na codziennym, choćby krótkim, ale czasie dla siebie. To sprawi, że dzień za dniem stajemy się tym nowym człowiekiem, że wchodzimy w to nowe życie. Że ten obraz nowego świata i nowej ziemi zaczyna się ucieleśniać w nas. No i o to właśnie, kochani, chodzi.